Siema ziomeczki, dzisiaj budujemy chaotyczne bazy <laughs> i duże mosty razem z Dominiku i Agnostem. Dobra, dawaj Dominiku, zaczynaj mecz.
Edward Minecraft.
Tu, du, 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 du. Patrz, ja buguję się wędką, zacząłem latać przy użyciu wędki. Tu, du, tu, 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 tu. Szukam ciebie. Widzę, jak biegniesz! Wędką ble.
Dobrze.
Double... Nie, triples, triples, bo zaprosiłeś, to triples.
Jaka dydaktyczna muzyczka musi być.
Ale będzie ją słychać, a to prawa autorskie. Dobra, to jest Agnes w nowym skinie.
Ale nie, nie będzie, nie będzie słychać, bo ja na słuchawkach.
San zgranie.
To bombiarz.
Nałóż. Szeroki bombiarz.
No to to jest pan Ge Genji, to ja jestem Jet, a Dominik jest rozbici.
Szeroki bombiarz idzie po grzybową krowę.
No do...
Bombiarz bez kitu. To jest bombiarz, a, tu, a tam grzybowa krowa.
Dobra, y, Agnost, to tak, wy, wy ogarniacie wełnę na mosty, a ja lecę po diamenty, żeby ulepszyć generator. Bo my musimy ulepszyć generator do żelaza, do tych surowców. Dobra, S, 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 trzymajcie S, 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 S. Okej, dobra. To, drop, to ja wezmę sobie żelazo i sam się dobuduję na środek. Okej, dobra, wrzucam złoto, bo złoto mi nie jest potrzebne. Pamiętajcie, budujcie chaotycznie. Budujcie chaotycznie, to jest klucz.
Będzie profesjonalne budowanie. Polegające na naku.
Oczywiście.
Wy jesteście strasznie głośni, więc za chwilę was przyciszę.
Co ty klejem?
To ma być byle jak!
Czuję, że ciebie na filmach strasznie słabo słychać, nie? Strasznie cicho ogólnie ciebie słychać na filmach.
Oni, dobra, bo ja się podgłośniłem. Tak w ogóle was też było wycisz... Was też przecież miałem wyciszonych w O B S-ie po tym, jak robiłem prezentację skinów dla was, dobra.
Beka.
<laughs> To teraz was słychać dopiero. Gadałem przez jakieś chwilę.
Og.
O, mam dwa diamenty, okej, chaotycznie!
Dobra. To budowane.
Pamiętajcie, chaotycznie, chaotycznie.
To gościu, nie powtarzaj się.
Potem budujemy mosty.
To się powtarza, ten ma small ping.
Ty! Nie, to będą tunele. To też przeżytek.
Mam kolejny stak wełny i no
O nie! Trzeba cztery diamenty na pierwsze ulepszenie, bo to jest triples.
Było wziąć.
Droższe ceny.
gościu, to trzeba droższe.
Przecież Biedronka ma większe ceny. No tak, w Biedronce musi być drogo.
No.
Przyjaciele, więcej
Dobra, czerwoni coś robią przy
Bo na trójkach
przyjacieli,
środku.
to jest.
A ja za chwilę będę miał diamenty.
gościu, nie znasz,
Dobra, jeszcze tylko
Nie większość
nie znasz gościu
dwadzieścia sekund.
myśli, co my robimy.
mówi imprezy, więcej ludzi, więcej pieniędzy.
Hm. Im więcej ludzi... Turu, duru, duru, du. Chyba się poobracałem. Dobra, to ja kupię sobie kamienny miecz. I wełnę!
Tu, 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 tu.
I T N T.
Ta, no.
Nie stać mnie. A bo T N T jest dwa razy droższe. Zapomniałem, że to triples.
Naprawdę dwa razy droższe, o mój Boże.
To ja zacznę... Czerwony do nas idzie! Denta rura!
I zestra nie przejdzie.
Esa!
Bo ja go zrzuciłem. To ja już buduję piękny most.
No,
Dobrze, to
On mi
drabinki kolejne.
ja
dał dwa diamenty, to już mamy ten generator ulepszony. To będzie więcej żelaza.
pomogę.
Równa się większa baza. Równa się większy rozwój emocjonalny. Patrzcie, pyk. I za jeden diament mogę kupić y, tylko pułapkę wolnego kopania.
Dzień na to.
No i to tyle.
Nie no, trzeba było kupić ryjca.
<laughs>
Pony.
Ten.
Chyba ty. Nie wejdzie do naszej super, mega, mega,
Zostaje oklep.
Dostanie...
Chyba on leży.
super, mega dobrze obudowanej bazy. Tak.
Dobra, to ja zrobię taką linię.
Nie
Chyba tu dotąd chcę... O nie, czekaj.
Ta baza jest tak starannie budowana, dosłownie.
O, tutaj możemy. Dobra, to ja tutaj robię taką linię, bo dotąd tutaj jest max building. Sobie robimy tutaj tako. Się będzie wychodziło bokiem.
Tymek.
Bokiem będzie się wychodziło.
Robimy tunel. Dobra, ja biorę z tej strony.
Teraz się wyrównuje.
Ja już dwa.
Ja będę wyrównywał ściany.
To już. Jest na dwa te... Nie, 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 nie tu, nie tu. O tutaj musisz jeszcze skończyć najpierw. Trzym robimy? Idzie czerwony, no.
No na trzy.
Mam sprint toggle, co nie wiem dlaczego.
Pierdziele.
Pomogłem. Proszę cię bardzo, idź sobie lecz.
Jak to się wychodzi z boku naszej bazy, z boku szczęki tego, tego czegoś. Ja teraz bazę wyrównuję.
Na bazę. Na mapę znaczy. To jest chujowo.
E, e, nie przeklinaj.
Przepraszam, baza jest okropna. Zblurujesz.
<laughs> Blurujesz. To ogarnij mi program za darmo do blur.
Tymek, mam jednego diaksa.
No to ty masz kanał na YouTubie.
Dobra, to zbieraj diaks. Faktycznie. No to będzie blurowanie. Dobra, da się wyjść z bazy, da się, okej, dobra. To ja idę po więcej żelaza, bo więcej składników się przyda. <laughs> Więcej składników.
Idzie czerwony.
To czerwony nie wie, co się święci. To ja przejdę sobie bokiem.
Nie mogę tu już budować. Sadgę.
Tak. To skróć delikatnie. O Boże, to jest...
Chłop, chłop mnie bije bokiem. Nie no, chłop śmierdzi ewidentnie.
He's sus. The impostor is sus. Pół, pół
Chłop jest sas.
Pomogę, pomogę, pomogę.
serduszka mi zostało. Idzie kolejny czerwony. Ja, ja tak robię, ja tak robię i wychodzę z tego tunelu.
Chłop też jest sas.
Ja wychodzę z tego tunelu. Mam pół serduszka, okej?
Zginął.
Bilu, nie blokuj mnie, przepraszam.
<laughs> Okay? Możesz się swojego języka od...
Przepraszam.
Nie zamierzam tego blurować, bo przez to jest śmieszniej.
Proszę, przepraszam.
To jest właśnie... Przez to, że nie zbluruję tego, będzie śmieszniej.
Mam dwa diaksy, mam dia dwa diaksy, mam dwa diaksy.
Ja też mam dwa diaksy, to chodź, to kupimy sobie na sharpnessy.
Mam ty knoka jakiegoś walnego.
Kurde, ty meg, bo ja...
No bokiem się wchodzi, nie rozumiesz?
Blazej, Blazej Games.
Bokiem jest wejście.
Pierdziele.
Bokiem się wchodzi. Dobra, dajcie mi diaksy, bo ja właśnie mam dwa. To włożę do team chesta w sumie.
Tu masz.
Mam cztery staki wełny.
Żółty! Dlaczego wszyscy na nas idą? Wszyscy się na nas fokusują. Każdy team do nas idzie.
Każdy?
Dosłownie każdy team się na nas fokusuje. Każdy.
No.
Idą naszym pięknym tunelem, oni nie...
Do nas przychodzą.
Tutaj trzeba drabinkę postawić.
Po prostu chcą skorzystać z tunelu, no. Może trzeba... Ej, jakby były tabliczki, to by, to byśmy dali opłatę jakąś.
Tam ktoś sto... A tu Agnes, okej, dobra.
Naprawdę zielony? Aż ty jesteś taką small pipi?
Żółty jeszcze i czerwony przyszedł.
To pilnujemy tego, ja wyrównuję bazę.
Esa.
Ja, pamiętajcie, to jest najlepsza taktyka na Bedwars. Tak się wygrywa większość gier. Jeszcze ani...
Ej, trzeba tutaj zrobić niższy sufit. Agnos, czekaj.
Niższy sufit, by można było skakać i uderzać, żeby było lepiej.
Albo... Wtedy.
Że wy ogarniacie most, ja ogarniam zew- z zewnątrz wszystko.
Co ja robię?
Czekaj, masz deksy, masz deksy.
Dzięki.
Ja, to włóżcie do Team Chesta jak coś, w Team Chestie. O Boże, ten smok dosłownie już...
Chłop bije mnie plecami. Chłopie, serio.
Ten czerwony? To idę pomóc.
Ale nie no, wszyscy na nas przychodzą, wszyscy się na nas fokusują.
Zauważyłem, czerwony też przyszedł. Z żelaznym mieczem, ale my, my ich wyjaśniliśmy.
To się nie da przejść.
Dobra, chodź, idziemy tunelem. Ten tunel jest piękny. Drabinki.
Zejdź!
Schodzę.
Drabinki od razu.
Idziemy po drabi... O, drabinki Dominik ma, to idealnie.
Dojechać.
To tak postawimy? Genialnie, no to już, jest genialnie. To możemy to jeszcze podwyższyć, zrobić taki tunel. Taki fajny tutaj, taką linię dla nas. Tylko dla nas.
Żel.
A ja podwyższam to, nie żeby coś, ale ten smok już trochę nie istnieje. Właśnie zniszczyliśmy smoka.
Dwa teamy do nas naraz idą.
Naprawdę? Tymek, jak gdzieś wyrzucę trzy diaksy po prostu i idę pomóc dla Agnosta.
Dobra, to, to ja lecę.
Sas czerwony.
Ja mam dwa, ja mam dwa diamenty. To poczekajcie, to ja odłożę je wszystko, co fajne i lecę wam pomóc.
Okej. Okay. Susowy.
The impasta is sas.
Imposta!
Impasta powiedzieć.
Sos.
More like riposta.
Diaksów.
Odłożę to, co wziąłem.
O, zabiłem zielonego.
Tutaj pyk, pyk. Sześć diaksów mamy.
Trapy, trapy, trapy. Miner.
Ej, bo mamy tutaj sześć diaksów, to możemy za chwilę sharpness sobie kupić. To będzie prościej.
Mamy jeszcze jednego.
Ale tej schody zrobię. Takie prowizoryczne, na chwilę obecną. Idzie! Czekaj, ja mu plecy robię w tunelu. Pułapka wolnego kopania. On wchodzi.
Nie, o, nie, zaginę!
Wchodzę.
Pomog, pomo, pomog!
Tarpa.
On wchodzi do środka, on wchodzi do środka. On chce iść na tył, to ja go gonię. Dostał plecy. Do Wojda dostał plecy. Kamiennym mieczem, ja czyjś kamienny miecz mam, to go wyrzucam tutaj w bazie, to nie mój.
Dobra.
Ja mam swój sharpness. To wrzucam jeden diament do Ender Chesta, trzynaście tego, trochę dużo materiałów on miał strasznie.
Tak widzieliście.
Dobra, macie tam wszystko, w, znaczy w team chestie, macie wszystko w team chestie, okej?
My trzeba.
A ja przedłużę to.
Golema sobie kupię, to będzie jeden.
To możesz go postawić przed tunelem, to przynajmniej będziemy mieli ochroniarza.
Będzie. Na diaksach postawię golema.
Okej, dobra, a ja poszerzam naszą bazę. No i teraz takie coś rozwalić jest strasznie ciężko. Jedyne, co cię ocali, to Shearsy Haze dwa, ale jest nas trzech. I cztery teamy jeszcze. Czyli wszyscy żyją. Ja mam cztery zabójstwa, więc jest spoks. A schody zróbcie, weźcie schody jakieś zróbcie prowizoryczne, że można było wchodzić.
Ja mam pięć.
Podwyższamy to jeszcze? Bardziej? Czy jak?
Nie, chyba nie, bez sensu.
Fajny tunel, pokczamp. Zaj- przejdę się.
Tam stoi.
Ej, ale
Yo, no i teraz możemy się przejść kulturalnie. Golem sto...
tam do ryj.
Zielony! Zielony tu jest! Zielony.
I czerwony.
I czerwony! I golem.
Ony.
To jeden leży.
Golemia.
Umieram, umieram, umieram.
Za
Dobra, złote jabłko mnie ocaliło. To ja poszerzam tunel, ja chcę, żeby ten tunel był piękny.
Jak fokusują na nas wszyscy.
Wszyscy nas kochają.
Fajnie. Powiem wam tyle. Może już Tymek, może jesteś taki sławny, może nie patrzysz na swoje konto przez ostatnie trzynaście sekund, a tam masz może już więcej subów niż PewDiePie.
Nice.
Gonię czerwonego. Oni nie mają, oni nie mają tunelów, jakie brzydkie to jest wszystko, fest.
Boże.
Oj, pułapki im poodpalałem!
Wow.
Ratujcie mnie, bo jestem na blindnessie i na slowu. A, kolejny tu jest! Nie widziałem go kompletnie. Ja byłem na trapach. Ja ich potrapowałem. Dobra.
O nie, walą mnie, wa-, no ta.
Yo, ile surowców, guys.
Ta, bloków.
Nasza baza jest pog. Trzeba do nich wejść w T N T.
Z dziesięciu bloków mnie.
Trzeba do nich wejść z T N T.
Z dziesięciu bloków mnie walił. Z dziesięciu bloków mnie walił koledzy.
To jest piękne.
Trochę sus.
Dobra, to chodźcie, zbieramy na T N T.
To jest piękne.
Taki trochę suseł jest.
T N T. Dobra, to ja tutaj podwyższam jeszcze to. Podwyższam to piętro.
Osiem było to mi chodzi.
Najśmieszniejsze, że przez naszą, do naszej bazy jest wejście przez tunel.
Kupię lepszego.
Okej. Przyda się w zasadzie.
T N T! Do nas strzelają fireballami, fireballami walą.
Walą, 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 walą.
To ja zabudowuję, ja zabudowuję, ja zabudowuję.
Cztery złota.
Budujemy, budujemy, budujemy. Panika Gaming. A mnie bije ogień, mimo że nie widzę podpalenia. Jo. To tunel nam rozwalili, drabinkę jedną.
To lunar, na lunarze nie ma.
Mam dwa diaksy. Mam jedną tą drabinkę. A nie, jednak nie.
Masz włączone, żeby nie przeszkadzało.
Mam dwa diaksy.
Dobra, to ja biorę trzeciego. I wrzucamy do Team Chesta. Trzeba kupić sobie jak to haste'a. To im łóżkę szybciej rozwalamy.
Gdzie ktoś.
Są cztery w team czeście.
Dawajcie, chodź. To będzie pięć. No to będzie na podstawowego haste'a przynajmniej.
Okej.
Strzelają, budujcie. Budujcie, ja kupię haste'a.
A strzela, a strzelają, masz rację.
Ja idę chyba do czerw-, ja chyba do czerwonych zrobię niespodziankę.
My na nas się fokusują. Nas idą.
Jedno T N T już mamy w Ender Chestie.
Zgasiłem pożarnicą.
Mamy jedno T N T w Ender Chestie, jak coś.
Zgasiłem,
Żółty poszedł na zielonych, jednak nie.
Zbieramy T N T.
zgasiłem pożarnicą kolegi.
Zbierajmy T N T, okej? Zbierajmy T N T. Dobra, to ty tutaj tak stoisz, to ja po-, polepszę most.
Złota. Mamy pełno złota.
Tymek, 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 Tymek.
Golem, co ty robisz? Nie mogę pos-, nie mogę kontynuować mostu. Golem. Mózgu operacji.
Tymek, Tymenix, Tymenix, Tymenix.
No. No, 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 no.
Widzieliście?
Jak myślisz, trzy takie wełny starczą, żeby je trochę lepiej obudować chociaż?
To wydaje mi się, że powinny spełnić zadanie.
No to tak, ale tak. No nie wiem, czy tak pe-, na, na pewno.
Dobra, ty sobie, Tymek sobie buduje, ja będę ci mówić.
Czerwoni bokiem! Ej, czerwoni od prawej się budują, czerwoni od prawej.
No widzę, widzę.
Uważajcie, czerwoni od prawej się budują. Z naszej bazy, of course. No golem blokuje mi most.
No wiem.
Dobra, bo ja w sumie buduję już tutaj poddasze, żeby się szybciej chodziło w tym tunelu.
Idzie do... Jednak nie idzie.
Ej, dobudować im most?
I czerwoni się na nas fokusują.
No to my musimy na nich.
Tego nie idą.
Zbierajmy T N T, zbierajmy T N T. T N T nam pomoże.
Ja sobie trochę pozbieram.
Goluś! No golem jeszcze będzie przez trzydzieści sekund, ale on strasznie przeszkadza w budowie mostu.
osiem golda tylko T N T? Boże.
Bo go tam, bo tam po, go pospychali.
Ile chcecie tego T N T?
Trzeba golema ogarnąć lepszego.
Ile,
Kolejnego znaczy.
No, trzeba nowego.
ile tego T N T?
Nie wiem, z trzy się przyda, żeby ich rozwalić, bo mamy strasznie dużą warstwę. Jeszcze trzeba sobie kilof kupić, bo mogą mieć obsydian.
Nie mamy trapów.
Mamy trzy T N T, starczy?
Mam dwa diamenty, mam dwa diamenty, to będą trapy.
Mam
Kupuję.
Dwa diamenty to trapy.
na jeszcze jedno.
Dwa diamenty to trapy. O nie, nie stać nas na ostatni.
Wiem.
Jeszcze jedno T N T.
Łap, Agnes, dwa diamenty, a ja ogarnę, my ogarniemy ten, jak to.
Słyszycie mnie? Starczy nas na jeszcze jedno. Golem zniknie za, za jeden golem.
Spoko. Chwila. siedemnaście golda, przecież to jest piękne. Mamy trzy T N T.
To ten saddest moment of the night.
Przecież my możemy do nich wchodzić już. Możemy kulturalnie do nich wchodzić. Mam trzy T N T.
Ulti.
To golema do nich zostawiamy, czy co robimy?
Go golema u nich walimy. Niszczą nas od boku, od boku wchodzą. Od boku będą. Zwalają moje piękne schody na górę, żebyśmy mogli przechodzić. Zwali nas most taki trochę na prawo. To chodź, idziemy do nich. Mam T N T w dwóch sztukach, idziemy. Idziemy do tych rur.
Ej, czekajcie, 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 stój.
Dobra.
Blaszki muszę sobie kupić.
Stój, Agnes, stój. Znaczy Tymek też stój. Tymek, stój.
No.
Caritas.
<laughs> Caritas. Dobra, chodźcie. Re czerwony, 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 czerwony! Pomóż mi! Pomóż mi! Pomocy! No i spadłem z trzema T N T!
Już. O, o shit.
Miałem trzy T N T i spadłem!
Też spadłem.
No i nie mamy T N T, no. Znaczy mamy jedno.
Niszczysz.
Mamy jedno T N T. To trochę mało.
Nie biegnie do nas.
To rozwalcie go w tunelu, dobra?
O, ja go w ogóle tym T N T, co postawiłem, zrzuciłem do Voida.
Yo.
On uciekł.
Nie, zrzuciłem, patrz. Jest...
Byłem tam.
E, okej.
Sam y, uciekł.
Nie mam wełny, kupię.
Okej, dobra. Trzeba czerwonych dojechać, bo czerwoni są największym problemem w tym trybie.
Dobra.
W ogóle ma.
Idziemy ich walić na łeb.
To ja mam most do czerwonych! Zrobiłem nam most do czerwonych. Alarm. Żółci do nas.
To ja bronię. Jeden jest tylko.
T N T. Uważajcie. Sam spadłem z T N T, ja pierdzielę. Sam się sknokowałem do Voida. Ale on mnie. Mm.
Dostałem knoka na kilometr od chłopa.
Łóżko, łóżko.
Rozwaliłem go.
I drytują.
Łóżko. Jest u nas.
Trapić keret. Co jest?
Od boku. Czerwoni do nas tym razem. Tylko chłop nie klepie na daleko fest. Leży. To było sas.
Wszyscy są już pokonani?
Z czerwonych tak, wyczyściliśmy.
Okay. Mam cztery diaksy.
Dobra. To ogarniaj power-upy. A ja będę nękał tych. Masz w team chestie trzy diamenty.
Tam.
Masz trzy, w team chestie trzy diamenty.
Okej. Kupię coś sobie.
Kupywać Maniak Minera drugiego?
Nie.
Co?
Dziewięćdziesiątkę zrobiłem! No i chłop do Voida mnie zrzucił z dupy, no.
O, Firpula kupię.
Żółty, żółty, żółty.
Okej, dobra, okej, okej. Trzeba zabić jedną z teamów.
Okej, idę.
Jeden z teamów trzeba zniszczyć. Czerwoni!
Czerwony, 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 czerwony.
Czerwoni do nas. Plecy. Wszyscy. Of course, ze wszyscy.
Spadłem, spadłem.
Goni, czer tego czerwonego będziemy gonić? Nie. Ja wracam bronić bazę. Zniszczyli...
Niszczy.
Są ścieżki, nie ma ich.
Dziękuję. Już naprawił.
Drabinki nam rozwalili. Nie, wy, nie wyjdę. Drabinki rozwalili. No skąd no?
O! Czerwony frajer!
No wszyscy po kolei siedzieli.
Się.
Widzę tego czerwonego, idzie do naszej bazy. W środku jest, w środku jest.
A to jest głupie, wszyscy się na nas sfokusowali, no.
Mam go, mam go. Mam go.
Tymek
To chodźcie wszyscy razem do innego teamu jedziemy. Wszyscy razem na jeden team idziemy.
już nie żyje.
Komenda, żeby ogólnie na czacie.
Slash report, nick. Yy...
Napisać na czacie.
No to T.
No to, no to napisz na czacie.
To, no to T wpisz. No T klika, żeby napisać na czacie. Ty, żeby wejść na czat.
Na czacie to jest niebieskich.
Nie rozumiem, bo cię tak ścina.
O, to by- Nie, u niego nie ścina.
To ja mam jakieś problemy. Przez to, że nagrywam pewnie.
Nie ma sensu.
Czerwony biegnie chyba.
Wykiwałem czerwonego, jestem w ich bazie, stawiam T N T, się wycofuję.
Nie, jednak nie. Wraca ten czerwony powrót.
Oczywiście spadłem do Voida na moście, bo czerwony będzie mnie na trzydzieści kratek bił. Hmm. To gdzieś popatrzę z góry na nasze piękne dzieło. Dobra. No dupa, no to ja robię pauzę, widzimy się w następnym meczu. Teraz możesz to powiedzieć, w tym momencie.
Ej, nie gram.
Jeszcze raz. Ja jestem z Agnostem w trybie.
Kap.
No jesteśmy razem z Agnostem w jednym lobby.
Też jestem.
Zobaczymy. W ogóle ja dla was skiny projektowałem. Wszystkie te skiny są moim dziełem. Arcydzieło.
A nie chwal się, nie chwal się, nie chwal się.
Jestem z siebie dumny, że to zrobiłem. Agnost, nie wiem, czy zauważyłeś, ale dalej masz po bokach te tutaj taki zielony od maski. Ale to fajnie wygląda, bo widać twoją, przynajmniej twoją mordkę. Wszystko mi się udało umieścić w tym. Fajnie to wygląda. Jest pokczam.
Cześć, Pepe.
<laughs> Zdjął! Usunąłem ci uszy, bo one były drugą warstwą, więc nie masz uszu. Jak zdejmiesz maskę. Jak ja. Bo uszy są w masce.
Słyszysz mnie? Bo uszu nie masz.
Agnost, słyszysz nas? Agnost!
Na
Słyszysz? Słyszysz nas, gościu?
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden, let's go to the next one.
Ziomek.
On dalej nie ma uszu! Widzicie, on dalej nie ma uszu.
Dobra, gdzie są diamenty? Ta są diamenty, okej. Ta są diamenty. To ja popatrzę, jak budujecie. Jak ktoś powie, że to są cheaty? Nie? To jest Lunar Launcher i tak można. Bo już ktoś za chwilę powie, że jak się rozglądam i buduję jednocześnie, to są cheaty. Zależy, że takie dzieci się znajdą. Jestem na diamentach. Na, na szczęście jako pierwszy. Jest, jest dziura w moście.
Mam trochę drewna teraz.
A co to za wiedźma? A no tak, bo ja sobie to ustawiłem.
Jedna.
Mam dwa diamenty, to jeszcze tylko dwa i mamy pierwszy generator. O nie, to jest ryzykowny skok! Przeskoczyłem jakimś cudem. A, widzę, że mieszamy kolory. Znaczy, mieszamy surowce. Strasznie mała wyspa, nie można takiej w budowli robić. To ja wrzucam do Team Chesta surowce. Potrzebne mi cztery żelaza jest. Łapcie masło. T G mi byłbyś dumny. Ha, teraz mogę małpa T G mi wpisać.
Rel.
Widziałem ten strzał fireballem. To było bardzo nieśmiesznie.
Miałem. Chłop mnie fireballem.
Widziałem tego fireballa.
Ojoj.
Oj.
A wiesz, że
Bolów nawala. Do tego przyznaję.
Walczę z jakimś niebieskim. Jednego niebieskiego sklepałem, goni mnie drugi, goni mnie drugi. Pomoc, pomoc, pomoc. Goni mnie, goni mnie. Robicie to.
Ja też.
Robicie to, panowie. No i panowie, no i tak się robi, no.
No,
No i mamy to, trzy diamenty. Za chwilę będzie lepszy generator. Ktoś mi... Pewnie...
Jakiś mały ten kloc na razie. A no tak, bo to już nie.
No wiem, zauważyłem.
Że to trochę nie endgame jest.
Plecy, plecy, masz Agnes, Agnes, masz plecy.
O ty gówniarz.
No akurat widziałem ją! Na alcie się rozejrzałem, tak nagle widzę ją, takie podnoszę głowę i dostaję klepę na twarz.
Jak on jest knokował mocno tak.
Ma mocno fest. Jeden diament jest nam potrzebny, jeden.
Idę.
Na piec lepszy. Trzeba iść boczną linią. To ja tam lecę.
Idę pod jag. Biegnie niebieski.
Niebieska gnida. A tą niebieską to ja klepię ją na spokojnie. Oj, nie, przestałem nagle klikać, nie wiem dlaczego. Eee, chwila!
Klepie na spokojnie tym
Oczywiście babcia z zupą jedzie.
padłem jak debil.
Eee, to jest takie triggeret. Eee.
Trzeba tego, trzeba tego gówno na mosty, co nie?
Ktoś chyba do nas idzie, mi się wydaje. Jest to Agnost.
Mam nożyczki. It's a me, Malario.
I co mi malaria. Idą do nas. Idzie.
It's a me.
Idzie. Niebieski. Ale już nie idzie. Drugi niebieski. O nie, nie miałem klocka, żeby postawić. Dobra, drugi niebieski też już nie idzie.
Kto chce nożyczki? Agnost?
Podciąć można jego głowę. Jego krzaki można mu na głowie podciąć.
Nie, nie, musisz sobie kupić.
O, patrzcie, żółci nie mają łóżka. Jako pierwsi. Nie ter... Raz.
Imo? E.
A.
Religia jest, a ty co robicie, wy robicie?
Nie ma. Jest dwunasta.
Jeszcze nie ma dwunastej.
Uwaga, uwaga, bo to jest śmieszne. Moja babcia wchodzi i mówi, że jest religia. Ja powiedziałem, nie ma jeszcze dwunastej, ona powiedziała, że jest. Według jej zegarka, który jest o godzinę do przodu. Moja babcia nie potrafi takich, takiej, takiej magicznej sztuki pojąć. Nareszcie. Stać mnie na ulepszenie zbroi. Nareszcie. Jestem bogaty. Idę wam pomóc, panowie. Idę wyrównać. Tego klocka. No, fajny klocek. Moim zdaniem niebiescy się budują! Bloki mi się skończyły. Bloki mi się skończyły. Niebieski na mnie skoczył.
Słuchaj, uchem, a nie brzuchem.
Niebieski na mnie skoczył! Jest tutaj.
Mamy wyjść w końcu.
Jest nad nami, jest nad nami, jest nad nami. Niebieski. Skacze. Ale nie wejdzie, nie wejdzie.
Cigaret, cigaret.
Nie ma szans, że wejdzie.
O te łóżko.
Cheaterzy.
Są u nas?
Imo, oni oszukują na bank.
Czy ich nie ma? Chciałem, chciałem powiedzieć, czy ktoś chce żelazną zbroję, ale przez przypadek kupiłem akurat żelazny miecz. The impostor is sus.
Robert Sus.
Czemu obaj powiedzieliśmy to samo?
Ała! Knokują mnie, prawie im łóżko zniszczyłem. Dobra, prawie im łóżko zniszczyłem. Oni mają chyba tylko drewno, jak widzę.
No to trochę słabe to. Trzeba ten most oczyścić, bo my musimy most zrobić, tylko no nie idzie, no.
Syropian, o.
To ja idę tam do nich.
Czemu wyrzucam miecz tak
Idzie na, nie, na nich.
Czerwony też idzie, więc widzę, że mamy wspólny cel z czerwonym. Czerwony mi łóżko rozwala. To się też przyłączę. Niebieskiego jednego klepię. Jednego... Nie, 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 nie.
Łatwo.
Rozwalę. Nie, tu spadłem do Wojda.
Profesjonalizm.
No.
Oni mają łóżka! Dobrze, niebiescy nie mają łóżka. Teraz musimy podjechać czerwonych. Chodź, trzeba kupić za diamenty tego.
O nie, ale, ale... O kurde.
Za diamenty trzeba kupić pułapki. Znaczy nie pułapki, tylko protection. I T P. Bo nie mamy.
Ta dziewczyna zaczęła się lepiej klepać. Jak na początku ją sklepałem taką, to teraz u.
No wiem, tak samo.
Zniszczyć.
Mam sześć diamentów, więc protection.
A, na dachu stoi Pepega Craft.
Ja protection nam kupuję. No chyba, że mamy dwa diamenty, to sharpness nam kupię, ale chyba wolę protection.
Protection, my friend.
To kupię nam protection. Yy, protection. Za pięć diamentów podstawowy, no to wiecie, no to, to jest okradanie ludzi.
Gonię jednego niebieskiego. Ostatniego dosłownie.
Przez przypadek kupiłem trzy kamienne miecze i szesnaście wełny.
O nie! Czajcie to? <laughs> Ja go sknokowałem od pleców.
<laughs> Ja widziałem! Ja to widziałem akurat.
Ła.
Akurat się wychyliłem z mojej nory w bazie. Akurat wychyliłem się przez to nasze okno.
Norka kreta.
Trzeba kupić pułapkę. Bo tak mi się wydaje, że ktoś się do nas buduje. Mi się wydawało, że czerwony się, się budował tutaj i spadł do Voida.
Padł. O, myślałam, że spadnę już. Łatwo.
Klepią się. Agnos, robisz go! No nie! Ja poczekam, pospektatuję.
O nie, to Pepe, ja nie chcę go bić.
On spadł sam, okej?
O, spadł Pepe.
On spadł sam.
Cię.
On spadł sam, popatrzyłem się na niego i spadł. Wywarłem na nim presję. Jednego czerwonego klepię i oczywiście umieram, bo nic nowego.
Łatwo. Łóżko bardziej obudowywuje.
Alarm! Dzwonek! Niewidka mi się wydaje.
Gdzie ten śmiech?
W środku! Spadłem! Nie! To był śmieszny krzyk. Spadłem! Nie! Lecimy!
Nie! No nie, zabudowywuj!
Czerwony kolejny, Pepe!
On nie woli, ja mu łóżko zrobiłem, ale nie.
Pepe, Pepe, Pepe idzie! Pepe idzie, no mówię Pepe idzie, to oznacza, że Pepe idzie, no.
A my już nie mamy.
No, Pepe już nie ma.
My już nie mamy łóżka.
Agnes tam wchodzi. Pepe dostaje kryt hita. Pepe spada do Voida.
No, esa. Esa.
Drewniany miecz.
Dajcie pod jaksy.
A co z, tak co z taktyką na tunele?
No to nie ma tuneli, no to było w pierwszej rundzie.
Mam siedem diaksów, koledzy.
Bo ktoś nam tunel rozwa- zepsuł.
Czekam na ósmego.
Dobrze, to ku- wchodzisz, kupiłeś nam sharpness. A my idziemy do czerwonych na imprezę.
Okej.
Z Agnostem. Idziemy sprawdzić, co oni tam mają u siebie. Jakie fanty. Nie, dobra, widzę jednak czerwonych. Czerwoni będą iść do nas, czerwoni się do nas kierują. Walczę z jednym.
Dobra, to ja kupię szyb, y, szarpa szybko.
Umieram, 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 umieram. Spadłem do Wojda.
Widziałem.
Serio.
Agnos, dopiero ciebie...
Overpower.
O, pierwszy raz usłyszeliśmy Agnosta w tym meczu, super.
O, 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 o.
Doczekaliśmy się. Są tu, rozwalaj.
Jak pierwszy raz? Przecież on cały czas mówi.
A ja go nie słyszę!
Ten O B S to jest bardziej zlagowany niż mój komputer.
Rozwalaj łóżko! Łóżko rozwala!
Właśnie. Idiota.
No możesz się przesunąć.
Dobra, przepraszam, nie bij.
Mi się wydaje, że oni łóżko rozwalają.
No offense.
Słyszałem dźwięk rozwalenia wełny. Rozwala, rozwala, słyszę!
Też.
Agnos, możesz mnie nie blokować?
Kurde.
No.
A, spadłem. Spadłem do niego i padłem dosłownie.
No to super, no. U mnie coś O B S upośledzony. Dobra, dzięki wam za oglądanie, cześć.